Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Amursiakowski z Psiaczulą.
Hej widzowie.
No, Majcek, dobrze wlatujesz. Z tym hej widzowie. A, bo jak na to najadę, to wtedy takie kolorowe jest.
No.
A jak tak jest, i się zdziwiłem. Już tak się zmienili niby. A to ten, dobra. Dobra, wkraczamy na Dinowice. Bo, ale pamiętasz Dinowice sezon 2? To takie co... Pamiętasz, raz byłeś, co nie?
A to są widzowie jakie?
No właśnie te, co tam był ten śnieg i tak dalej. O, jestem na swoim koniu. I tutaj jest twój koń. I tutaj jest nasza wspólna baza. To jest twoje łóżko, na razie białe.
O. A jakie mam włączyć?
No weź sobie kontroler PS i gracza, jakby wiesz.
Który?
Nie pamiętasz?
Pamiętam.
Nie przeszkadza ci ten? Jakby ten? To? Stojek z tabletem?
Nie.
A, nie przeszkadza.
Czekaj, bo ja nie wiem, którego ja mam.
Ej, ty, Majcek Frankow.
O, to pięknie.
Co ty zrobiłeś?
Wziąłem tego z kontrolą.
No ale no złoty na przykład byś nie mógł w ogóle klikać X. To dobrze, że wziąłeś tego z kontrolą. Bo już lepiej się skupić nad tą kontrolą, tak lekko skupić się, niż jakby, żeby nie móc klikać X. Czy... Napierniczy.
Wiesz, ile mam graczy? 15. Wiesz, czemu mam 15?
No.
Bo dodałem jeszcze swoich kolegów. Bo gram. Bo mam serwa swojego. Znaczy ja nie mam serwa, ale gram.
Ej, ale co jest grane? Maciek... Nie no, nie gadaj, że to trzeba podładować. Jak trzeba podładować, to ja jestem załamany. Kurczaki! Za głupie. Ale głupie. No ale no, że naładuj baterię. Jak mam naładować baterię, skoro tutaj się ładuje? Jakbym tu odłączył, to bym tu nie mógł grać. Bo wszystkie kontrolery są zepsute i jeszcze są nienaładowane.
Moje są naładowane.
A moje są zepsute i nienaładowane.
Moje nie są zepsute i naładowane.
Bo wszystko, co jest lepsze, idzie do ciebie.
Bo ja jak gram na konsoli i jest noc, się zawsze ładuję.
Jak kogoś pada. Na przykład patrz. O! Mam naładowanego białego pada. Ładuję czarnego, mam wszystkie naładowane. Sprawdzam, wchodzę w konsolę, ja sprawdzam, czy nic mi się nie popsuło. Nic mi się nie popsuło i gram.
Ale że kontroler ogólnie.
No.
Ten ma kontrolę, ten się tak głupio ładuje, jakoś dziwnie się ładuje. Co chwilę jakby niby kabel się nie odłącza, a niby się przestaje ładować. I muszę kliknąć PS i dalej się ładuje. A tamten niby X ma zepsuty. No, ja muszę nowy kontroler chcę kupić. Ja muszę dwa kontrolery nowe kupić.
No.
Bo wszystkie są zepsute.
To weź na wyprzedaż. <laughs> Ktoś kupi.
Nie, nie.
Albo je wyrzuć.
A czemu tylko ty takie masz pomysły? Ja na przykład mam pomysły zostawić to. W spokoju świętym.
<laughs> Nie no, ja żartuję tylko. Ty, jakby ja miał coś bardzo starego, znaczy ktoś coś mi się popsuło i ktoś to umie naprawić, to wyprzedaż.
Ej, no, nie gadaj, że ja mogę sam grać, ty możesz tylko sobie patrzeć. Czy właśnie ty możesz, albo ty grasz, albo ja? Ale no tak jakby było trochę bezsensowne, jakbyś ty grał na moim koncie. Co nie? I w ogóle to wszystko. Ja nie mogę. Widzowie, ja muszę sobie kupić dwa nowe kontrolery. Albo przynajmniej jeden. Muszę się zapytać taty, czy mi kupi kontrolery nowe. Bo mam wszystkie zepsute. <laughs> Nie wiem jakim cudem. Znaczy ten jeszcze jest spoko. Bo to, że on tam się jakoś tak nie w ten sposób się ładuje, no to jeszcze to przeżywalne jest. Ale reszta jest nie do przeżycia.
No właśnie.
Ja potrzebuję chociaż jednego nowego kontrolera. Przecież to jest głupie. Muszę się zapytać taty, żeby mi kupił nowy kontroler, bo ja za chwilę się popłaczę.
Chce mi się ryczeć.
Szkoda, że nie ma tak, że klikasz jakiś przycisk i od razu w 2 sekundy ci za darmo przywiozą to, co chcesz. Musisz po prostu sobie wybrać coś. Tak, by było na przykład jakieś specjalne urządzenie do tego. Klikasz sobie, co chcesz. I na przykład ja sobie klikam kontroler, co nie? No i kupuję kontroler za darmo. Za darmo jest ten kontroler. Po prostu klikam jeden przycisk, za darmo kontroler na przykład. W 2 sekundy.
Instaluję Shopee.
W 2 sekundy.
O nie, ja mam 4%.
W 2 sekundy mam przywiezione.
Antek, patrz, mam 4%.
Ram pam pam. Czemu wszystko?
Mam 100%.
Ram pam pam. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się najgorsze.
Muszę.
Czemu wszystko, co najgorsze, musi iść do mnie?
Czemu wszystko co najlepsze musi iść do mnie?
Powinno być na odwrót.
No bo ja jestem bezpijany.
<laughs>
Co to kurde to pije? A, pada deszcz! Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sani.
Czy ja to widziałem creepera? Nie wiem, przewidziało mi się.
Jo,
Ja!
przewidziało mi się. Widziałem tego. Wydawało mi się, czy ja widziałem Word, czy ja widziałem Herobrine'a.
Creepera. Creeper. O, dobra, wstałem, super. Maciek, wiesz, jaka jest jedyna opcja? Żebyśmy <laughs> razem pograli na tabletach. Po prostu, albo ja na konsoli, ty na tablecie i taki myk.
Właśnie ty grasz na konsoli, a na tablet. Pada śnieg, pada śnieg.
O, śnieg. Majcyk ma 4%. Czemu on nie ładuje w ogóle? Czy on ma ładowarkę? Majcyk, masz ładowarkę?
Mam szczęście, jakby nie wziął ładowarki, to.
Majcyk, w sumie wiesz co? Mam plan, wykonam go sam.
No niby jak.
Mam plan taki, że po prostu nie będziemy ani grać, ani się bawić, tylko
Stoimy i będziemy stać jak słup.
nie, po prostu idziemy na dół i znaczy idziemy na dwór i nie wiem, co robimy.
Nic. Stoimy jak słup, ja będę stał jak słup.
<laughs> Albo jakoś się pobawimy, nie wiem. Nie wiem, co można... Majcku, co można porobić?
Uuu, nie, ten blok głupi jest.
Ram, pam, pam, ram, pam, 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 pam.
Ej, czemu ja tego bloku nie użyłem? Patrz jaki blok.
Ram, pam, pam.
Ja muszę używać tylko niebieskich, czerwonych tych bloków. No nie, takich mogę używać. Tak, kwarc, takich schodów i takiego bloku.
Czyli, że ten czerwony netherowy... Nie, jak to było? No, o, blok czerwony... Blok tej brodawki. Tak? Blok czerwonej brodawki, coś takiego, jak to było? Ale czekaj, a to jak się kraftuje to niebieskie? A w ogóle to się kraftuje? To się chyba nie kraftuje. To wybierz. Jak to się na...
Chodzi ci o to?
Czekaj. Blok z netherowych brodawek. Z netherowych. A ten?
Jezus Maria.
A ten tak samo się nazywa, tylko że ma inny kolor chyba, tak?
Czerwony.
A to głupie.
Dziura
Nie, czekaj. To ten niebieski, jak się robi ten niebieski? Bo w końcu jak da się skraftować czerwony, no to jest sens niebieskiego. No po prostu netherowe liście czerwone. Netherowe liście czerwone, dębowe schody i kwarc.
i kwarc. Tak, to jest kwarc czy wygładzony?
To jest kwarc. To jest, tak, normalny kwarc. Bo jest gładki kwarc.
Kurde, przegrałem challenge, dobra.
Widzowie, oficjalnie wiecie co robię? Włączam creative. Ram, pam, pam! Ale ja tutaj nic nie będę budował.
Pamiętam ten mój domek.
No tu jest.
Mój dom, jak ja go kocham.
To jest już oficjalny, oficjalności, najbardziej oficjalny koniec Dinowic sezon 2 i to w 100% na maksa już nawet nie będę mógł w żaden sposób nijak ani siak tu wrócić, bo nie będzie się dało. A za tak.
Usuniesz?
Dobra, ale zanim jeszcze to sobie opowiedzmy tu. Tu jest różowa owca w liściach. Miałem to powiększyć, ale nie powiększyłem. Tu jest rozmnażarka krów. Nie pamiętam, czy miałem ją powiększyć. To jest takie coś, to jest mój domek. Tutaj jest takie coś, jest takie coś. Są takie, tu miał być domek z drzew, taki zrobiony. To taki life hack, ale no... Nie. Ale no, długo wyrastały te drzewa.
Że co?
Tutaj jest dom w lawinie.
Gdzie?
Farma trzciny. A, już ominąłem tam. Farma pszenicy. Tutaj takie coś, takie coś. Takie coś! Taki lampion na wełnie. Tutaj jeszcze nie wyrośnięte drzewo. Ciekawe, czy dałoby się je wyrosnąć. Czekajcie, mączka. O, ja sobie to sprawdzę. Nether Wart Block. Farbet Wart Block. Co? Nie wiem, dobra. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czekaj, spaczona brodawka, co? Nie. Ej, nie da się tego urosnąć, tego drzewa. Oj.
Bo są koło siebie.
Ale nie, bo wtedy bym mógł zrobić wielkie drzewo.
A,
Takie, a to była iluzja optyczna, z tego tylko, że tutaj jak czekaj, jak tak zrobię, o, i to jeszcze usunę. O, to będzie taka iluzja optyczna. Że jakby to jest, to jest niby z tyłu, a jest połączone z tym. <laughs> Tutaj z przodu. No taki tutaj wieżowiec, no taki można powiedzieć mini. No i w środku była kolejka, tutaj jeszcze dobudowałem kolejkę do tej nowej bazy. Tutaj jest koi Majcyka jest ten ciemniejszy, a ten jaśniejszy mój. Jest mój, na którym siedzę. Ile mam Majcyka serc? A, to chyba tyle samo? Nie wiem. Albo i mniej trochę.
To co sprawdź.
Co to jeszcze jest? A, wieża widokowa.
Tutaj ten villagerzy, wieśniacy. Takie więzienie, takie tortur. Nawet są piece.
Tego drewna nie.
Tutaj jest z Majcka dom stary, tam też mój dom stary.
Gdzie? Aha, no to.
Bo teraz jest nowa nasza wspólna baza, ale w sumie <laughs> tylko ja w niej urzędowałem. Taki domek z liści. Tutaj piasek pod drzwiami. Tak, ten dom jest taki zepsuty, zniszczony. Taki wieżowiec pierwszy niż tamten. Ale ten to nie wiem, czy to w ogóle można nazwać wieżowcem. W środku takie coś. Tutaj jest farma, farmy bardziej, ale nieważne. Taki syf. Tutaj różne, a tutaj jeszcze były te... No nieważne. O, tutaj jest Dinowice Górne. Tutaj mamy Dinowice Górne. No i jest w nich spoko. Taki domek mój był w Dinowicach Górnych. Miałem lodówkę niby. Tylko że ocieplaną niż ozimnianą. A w sumie w górach może być zimniej, no. W górach zimniej. Więc no ta.
Pięknie. Rozładował mi się tablet.
To wiele wyjaśni. Co my tu jeszcze mamy? A, tutaj był taki labirynt. Taki... O. Starałem się, żeby nie dało się prawą ścianką. Ale no wyszło na to, że w ogóle nie dało się <laughs> zrobić tego labiryntu. A tam były takie tam rzeczy jakieś. No nieważne.
Tu muszę patrzeć.
Nie musisz. Tutaj jest taka plazma. O miejsce świętej pamięci. Tutaj jedzonko było. Co my tu jeszcze mamy? Tam gdzieś jest spawn, tam gdzie zima. No to co? Jeszcze ostatni raz spójrzmy na Dinowice. Tam są Dinowice Górne, ale to jest najważniejsze. Po prostu Dinowice.
Usuwamy świat. Pora się pożegnać.
Ram pam pam. Ale za to... Ram pam pam! Na serwer dołączę. Ale będę tu króciutko. Sekundkę praktycznie. Po prostu tak się przywitać <laughs> na serwerze, wrócić na serwer. Jest przycisk albo shulker box. Jest ten, żeby mieć ekwipunku. A, jest skończone wszystko. Znaczy, oprócz bedrocka i command bloków. Bo to są niezniszczalne, no, są zniszczalne, no ale
Długo jeszcze chłopie.
no, hopę, to kilka, to dziesiątki lat by to zajęło. Albo i 3, albo i 13, albo i 303, albo i 300, albo i milion, albo 3 miliony.
Nie. Albo
No.
nie. Albo 3 milionów tysięcy.
A w ogóle nie ma takiej liczby chyba.
Powinna być.
No ale nie ma. Nawet nie wiem, jak do tego by doszło.
A szkoda, bo by się zesrał.
<laughs>
Jaki ty masz level?
Człowieku, to jest command block, który ci nabija level. I przez ten command block mam taki level.
Czy ty właśnie wszedłeś na barierę?
No, bo to... No, bariery, o. Właśnie, no, bariery też nie ma nieskończonej, bo... No, bo komu by się chciało niszczyć? A, to są takie drzwi. Tutaj są różne te rzeczy.
A w tej skrzynce co tam jest?
Ej, nic.
A.
Nawet jakby coś tam było, to i tak by się usunęło. Bo cokolwiek włożyć do... Jak jest nieskończony shulker box, piec, albo baryłka, albo no to co się da otworzyć i włożyć coś, oprócz craftingu i tych stołów, co nie?
No. No.
Jak jest nieskończone command blokiem zrobione, no to wtedy się usuwają itemy, które włożyć.
Więc co bym tam włożył, to się usunie. Taki trochę troll, jeśli ktoś nie wie. Bo nie ogląda mojego kanału i jest pajacem, frajerem.
Ty! Ty, ej, ktoś wejdzie na taki świat, patrzy, skrzynka, wkłada tam nederyt. Nie ma nederytu!
Ale to wiesz co, to się nic nie stanie.
No.
Bo tutaj tak łatwo się upgrade'ujesz, ty możesz mieć w kilka sekund już diamenty.
A nederyt?
No też. Tutaj jeszcze jest taki survivalek, tutaj jest PvP.
A jakby PvP, haha!
Tutaj mam taki ten. No, nieważne.
Nederyt.
A ja tutaj będę. A wiesz, że tutaj u góry, tam u góry,
No.
wiesz, że tam jest, wiesz co?
Co?
Biuro i mój jakby taki pokój. No, pokój, tak. Patrz tu. Tu sobie wchodzę do swojego pokoju. Jakby, no można inaczej wejść, ale tu jest mój pokój.
I biuro.
I nie da się tutaj wejść. Tutaj jest niżej, o, tutaj jest biuro, jakby no nie ma żadnych tutaj stolików, ale tu chodzi o to, żeby patrzeć. Patrzeć na graczy. Że tak to ujmę, podglądać. A to jest command block, który tepa na furtkę. Taką tą. Skilla potrzeba. <laughs> Pam, pam, pam. Więc to na tyle w tym odcinku z psiaczulą.
Papa, widzowie?